Jeżeli mamy dwa koncerty do zagrania w jedną noc, w Kielcach i w Łodzi, nie ma komu zagrać tych koncertów.
Ej, słuchaj.
Prawo, góra, dół.
Mi oko na i dół.
Bok, tył.
Dalej komu nie ma zagrać koncertów, kurwa.
My zagramy.
My zagramy.
Dzisiaj koncert! Puk, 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 puk!
Dobra, i teraz...
Mam nadzieję, że będzie dużo mężczyzn. Dużo naoliwionych mężczyzn. Siemanko, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Brokies. Słuchajcie, dzisiaj jedziemy na dwa koncerty, do Kielc i do Łodzi. Obydwa wyprzedane.
Z Calling Mode.
Z Calling Mode, wielka miłość dla was za to, że możemy zagrać dla was.
Który to wasz koncert?
Pierwszy.
Pierwszy w życiu to jest?
Prawdziwy pierwszy.
Taki nasz, to pierwszy, nie?
Dzisiaj pijemy, jak ktoś nie patrzy. Chuj się napijecie, zapraszam.
Nic nie ten.
A jak to się nazywa to ten, że jakieś się uwagi daje, żeby na koncertach coś dali? Jak? Rider.
Rider.
To trzeba coś dopisać.
W riderze masz wpisaną wodę niegazowaną i Coca-Colę.
Tatra czteropak.
O co prosisz do Ridera? Ja proszę o orzeszki paprykowe.
Dwusetkę czteróweczki.
Ja do Ridera chciałem, nie wiem, kurwa, jakieś fajne rzeczy raperskie, no jakiś konsola, żeby tam była. Snoop Dogg słyszałem, jak do Polski przyjechał, to chciał jakiś mega dużo łany i konsolę PS4, kurwa, to ja też bym chciał.
No tak, my ile, czekaj, 4, 5 małolatek, 2 czteropaki Tatry, Marlboro czerwone, <laughs> grube.
Ja wam powiem, że ostatnio odkryłem, że mi się podobają kobiety takie, już serio takie dorosłe, że takie są fakty.
No to 4 małolatki i jedna stara baba.
Purple jeans, ale trochę ujebane, ty.
No bo to jest taki design, mordo. $1100 w Ameryce kupiłem, jak byłem z Piotrkiem.
Ale poważnie? Poważnie, za to $1100.
Puk, puk, puk.
O.
Robię ci od razu.
Bilbo Baggins, kur... Masz teraz najciąg fryzurę.
Robisz? Lepiej mnie za dupę!
Ej, masz teraz tę fryzurę na takiego giermka średniowiecznego, nie?
To wszystko się zgadza.
Ej, jakiej pomady używasz do tych włosów, bro? Ale to do Bartka.
No musisz się posunąć.
To do Bartka.
Dajczman nie lubi na środku.
Ej, Najcior, chodź na chwilę. Chodź na chwilę, chodź proszę.
Czy się tak zasłaniasz, kurwa? Ode mnie?
Nie, Martko, nie, po prostu mnie jedno boli, wiesz? A tak szczerze, jesteś strasznie blisko kamerą i próbuję zakryć mojego dziewiczego wąsa, okej?
A to dlatego, że powiedziałeś, że lubisz starsze kobiety dojrzałe i chcesz po prostu bardziej być w ich obiekcie, tak?
Tak, no i teraz To prawda, no.
Łódź, nadjeżdżamy.
Kielce.
Kielce, nadjeżdżamy. Pijecie już?
Nikt nic nie pije, wziąłem tylko Red Bulla, żeby nie zasnąć. Nikt nic nie pije.
Najcior mi wysłał jakieś zdjęcie, czyli piją.
To nie wchodzą dzisiaj na scenę.
To oni jednak nie mogą wejść.
Tym bardziej wchodzą teraz.
Czemu oni mogą pić, a my nie możemy?
Stary, my jesteśmy rock'n'rollowcami, kur...
A co robią rock'n'rollowcy? Chędożą i piją.
Dokładnie.
Przede wszystkim umieją na czymś grać, śpiewać. To jest niesamowite, że 1400 osób się chyba zobaczy na żywo, tak szczerze, jak o tym myślę.
No tak.
No.
Ej, coś wolno jedziecie. Ej, też mamy jedną prośbę, nie ciągnijcie nam się lewych, dobra? Ciągnij mi się lewy, no bo tego nienawidzę tego, nienawidzę tego.
Słuchajcie, dojechaliśmy, jesteśmy w Kielcach. Tylko gdzie jest klub?
Nie wiem, gdzie jest klub.
Trochę zimno, no nie?
I patrzcie, jaką mam tapetę. Mam z Karolem.
Super. O, z Luigi ma tapetę.
Co? O, super. Super, super.
Z wczoraj.
Bardzo fajna, bardzo fajna.
Dziękujemy bardzo.
Nigdy nie wiem, co mam w takiej sytuacji powiedzieć. Znaczy mega mi miło i w ogóle, ale...
Jaka jest średnia wieku waszych fanów, jak myślicie?
21, 23.
Ja tak myślę, że Ja myślę, że tak 25 lat mniej więcej.
No, bro! Mi się wydaje, że właśnie ta publika to ona się tak rozszerza, co nie? No tak 6, 24, nie? Że niektórzy jeszcze klocków nie mogą składać.
Strony głosowe, naoliwione.
Kolejny raz nie chcę już słuchać twych kłamstw, to tylko ja. Dwa razy dałem dupę facetowi. Dobra, słuchajcie, ustawiamy nagłośnienie, zaraz będziemy grać. Znaczy, zaraz będziemy robić próbę przed tym, jak będziemy tutaj grać. Mam nadzieję, że będzie dużo mężczyzn. Dużo naoliwionych mężczyzn. Mam nadzieję, że mężczyźni będą rzucać koszulki.
Ja nie oczekuję staników, tylko koszulek mężczyzn.
Ja zobaczę stanik damski, od razu wyrzucam męską koszulkę, biorę jako trofeum.
Znormalizujemy rzucanie skarpet.
Dokładnie. O, znormalizujmy rzucanie skarpet na scenę.
My musimy nazwać piosenkę Wypier... bo jak oni będą krzyczeć wypier... to wygramy, tak? Chcecie wypier...
Chcecie jeszcze raz? Dobra. Jaką byście chcieli jeszcze raz? Wypier... A jak teraz to powiedzieliśmy, to już pewnie pół polskiego rapu to zrobi, nie?
Piwko nie można, przemyśl to, chłopak.
To będzie młyn ogólnie bus, no to nie będzie się dało przejść.
No to będziesz, wiesz, na stanikach będziesz...
Ja mam wrażenie, że wasze faki to jeszcze nie noszą.
No macie nagłośnieniowca, dała mikrofony, tam jakiś statyw chyba był potrzebny, nie? Statyw, jakieś róże, coś takiego.
Nie, ostatecznie chyba nie będzie, tak Bartek?
Co?
Gitarka będzie czy nie?
Nie. Ostatecznie? A miała kiedyś
W Kielcach to się powodzi, patrz jaki kibel. Pozłacane Midas, Midas. Pozłacane wstawki to są. Ty, ale jak tu jest tyle ludzi, to tutaj musi być tak pewnie siku na ziemi. Nie?
Przychodzisz tutaj do mnie w dniu ślubu mojej córki i grozisz mi? Na koncercie Brokies?
Brokies.
Brokies?
My dzisiaj gramy koncert, czekamy na dziewczyny.
Zdjęcie? Nie, nie dzisiaj.
Co się dzieje? Nie czaję.
Próba, ale stary, wiesz, teraz leci na przykład Nejczopa i Niko, tu nie ma, wszyscy ludzie jakby coś robią.
Najgorsze są próby, no.
I nagle my mamy wejść, kurwa.
Brokies!
A wy nie macie żadnego tuna wpiętego na to?
Nie wiem.
Nic?
Nie.
I wiecie, nie będzie do mnie pasował, patrzę na
Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead I'm on sight. Wrong move, I bet they gon' ride.
Jak ci się podoba wąsik tutaj kolegi? A, okej. To jest bez komentarza, tak, zgadzam się. Ej, chodź na chwilę, chodź tu na chwilę. Chodź, coś ci powiem.
No.
Czy dla ciebie normalnym jest, że dziewczyna o imieniu Ania chce nagrać do TikToka i właśnie ci czy tak o tobie Ania?
To jest Deichmana piosenka, to niech Deichmann nagrywa.
Niech Deichmann na to odpowiada. Albo Bartek, on jest od PR-u, ja nie wiem.
Dumni jesteście z tych tekstów?
Tak.
Jak potrzebujecie kelnerki, coś do picia, tutaj jest guzik, przytrzymujecie ręką, przychodzi co tam chcecie. Klimę macie tutaj.
Słuchajcie, ogólnie w Łodzi nie będzie próby, nie? No bo trzeba wjechać od razu kurwa na melanż. Postarajcie się umiejętnie sobie sprawdzić ten mikrofon, na przykład siema, siema, Łódź, już kurwa słyszysz, jak to mówi i od razu jeden z was się odwraca, obok będzie w kącie kurwa, wiecie, technik i powiesz, i ktoś tam, wiesz, ktoś będzie normalnie gadał i słuchaj, tu kurwa zmień za głośno, za cicho i tak dalej.
Nie podpuszczam cię, ale nie sprawdzisz, co się dzieje po kliknięciu tego przycisku, nie? Nie podpuszczam.
Ty Squid Game nie pij. Zobacz, łobuz.
A co, zamówisz coś jak coś?
No.
Poproszę szklankę wody.
<laughs> Proszę szklankę wody. Jakiegoś po prostu drinka.
Jezu, ktoś zaprosił tu swojego tatę.
A czemu ty to w ogóle wodą robisz?
Bo Deichmann nie lubi na sucho.
Możesz się z tego napić.
Jeszcze pan włos.
Widać różnicę, powiem ci.
Lekko widać, już teraz taki młodszy, nie?
Ej, chłopaki, mam paczuchę dla was, nie? Ale robię ciuchy, nie? I mam jedną sztukę miałem. Chciałem wam każdemu dać. Ja miałem taki pomysł, żeście zagrali po prostu w papier kamień, nie? Pod kątem.
To jest sama bluza? Fajna, zajebista.
Jeszcze z tyłu masz chyba. Może kojarzycie to na West.
No, już są pierwsze dupeczki.
Dziękuję bardzo.
To jest gift.
To gramy pod odcinek, kto dostaje to? Papier, kamień, nożyce gramy to, kto dostaje. Papier, kamień, nożyce. Kurwa! Okej, teraz my. Papier, kamień, nożyce. No nie ono.
O, dziewczyny, mamy pytanie dla was. Na odcinek.
A do kogo to?
Do ciebie.
Okej.
Fuck, marry, kill. Hubert, Dawid, Karol. I Karol.
Okej. Kill Dawid, bo jest najniższy. Kiss Karol i Mary Dajczman. Bo Dajczman jest bardzo przystojny. Nawet to dzisiaj mojej mamie powiedziała.
Czyli charakter to nie, tylko po prostu, że jest przystojny.
Ale charakter też jest fajny chłopak.
Ulubiony numer Brokies.
Wiesz co, ja nie znam za bardzo tych numerów, ale najbardziej znam chyba Puk Puk.
Najcior? No. Najcior? Piąteczka, najcior, kur... Mogę udostępnić wywiadu.
Fuck, marry, kill. Karol, Dawid, Dajczman.
Mary, to idzie Dajczman. Fuck, to idzie Karol. Sorry Pirlo, sorry Pirlo.
A jesteś trzeźwy?
Jestem.
Okej.
Na spokojnie, na spokojnie. A mogę wziąć koleżankę?
No.
Patrycja! Patrycja! Wstydź się, wstydź się, wstydź się.
To idziemy dalej, dzięki.
Ale dobra, mordy, trzymajcie się, dzięki wielkie.
Fuck, marry, kill. Chłopaki z Brokies.
Mary Dajczman. Fuck. Pirol.
Nie, ja mówię.
Kto?
Fuck Dajczman, fuck Pirlo, fuck Disco Karol. Pozdro panowie, trzymajcie się. Dobrego melanżu.
Pirol! Słuchajcie, Pirol dzisiaj daje swój koncert.
Pirol dzisiaj gra.
Nie no, dziewczyna się przejęzyczyła, wiadomo.
Pirlo, Mary, Dajczman, fuck, Disco Karol.
Uuu, tak. Ulubiona piosenka, na którą dzisiaj czekacie?
Ania. Ania. Tak. Ania.
Okej. Sorry, chcecie udzielić wywiadu przed imprezą do chłopaków Brokies?
Nie, nie. Ja nie idziemy na Brokies, to
To jeszcze lepiej, ale kojarzycie chłopaków.
No, to może nie.
No, na jaki numer najbardziej czekacie?
Nie idziemy.
Dobra. Może po prostu ty masz taką aurę. To dawaj, to leć, to dawaj.
Siemanko, chcecie wziąć udział w wywiadzie?
Nie,
Okej, dobra.
Dobra.
Fuck, marry, kill, Hubert, Dajczman, w sensie Hubert Dajczman, Karol i Pirlo.
To jest kurwa Pirlo.
Fajnie, fajnie. Spoko. Dopiero się zapełnia, bo jeszcze pół godziny jest. Nastawienie bardzo w porządku. Pierwszy raz gram mój utwór romantyczny dla dziewczyn, ale również dla zranionych chłopaków, jakimi są Brokies.
Nie piszczą!
Ej, czemu nie piszczą dupę jak wychodzisz? Może dlatego, że wyglądasz tak jak wyglądasz.
Słuchajcie, zaraz wychodzimy na koncert w Kielcach. Nastawienia pozytywne.
Pozytywne.
Kupy mi się chce.
Miejmy nadzieję, że Dawid się dzisiaj nie zesra na scenie.
Teraz wszyscy na sali cichutko, cichutko, nikt się nie odzywa. Nagrywamy TikToka.
No słuchaj, Hubert, nikt nie przyszedł, nikt nie przyszedł.
Ona chciałaby się bać. Dzwonisz do Matuli, ja jej mówię nie odbieraj. Zamawiałem Anię, a jest Big S Ewa. Usunąłem Anię, tego było mi trzeba. Dzwoni do mnie Angelika z nową wiadomością, że rzuciła pracę i została gwiazdą. Drugie zastraszenie w przeciągu miesiąca. Kobieta nie wie, jaką krzywdę mi wyrządza. Ona mówi, że cię kocha i pewnie ma na imię Ania, co?
Dzięki wielkie
Teraz Łódź! Zobaczymy, czy Łódź jest lepsza od Kielc.
Ja miałem ochotę jeszcze grać z 10 minut, nie?
No zajebiście było, vibe. Ja się bałem, ej, po pierwszej nucie totalnie już wszystko zeszło, już wszystko, już mogłem gadać, wszystko mogłem robić.
I...
Właśnie teraz jedziemy do Łodzi, ja znowu ściśnięty. Nie podoba mi się to. Podobało nam się bardzo, naprawdę.
Bardzo Kielce Ja miałem na przykład ochotę jeszcze grać z pół godziny, nie?
No, rozpiernicz ciężki był, naprawdę, trzeba przyznać, ludzie znali teksty, dobrze się bawili.
Tak. Tylko z tym głosem to tak brzmi jakbyśmy, ale to w ogóle nie męczy, to jest taka energia.
Ja czuję, że my jeszcze jesteśmy na takiej adrenalinie, że teraz nie jesteśmy zmęczeni, ale tak za 30 minut w samochodzie to nas sieknie, nie?
Przepraszam kolego, ten co chciał mi się wymienić koszulkami, no ale po prostu ja mam dwie koszulki tylko z Zary w domu i po prostu, no kurde.
To byłby problem.
Wymieniłbym się, ale byłby problem, bo trzeba było zrobić pranie.
Słuchajcie, ale jeżeli ktoś by chciał koszulkę, można kupić, ale było można kupić przed koncertami, to kupujcie na shopie, w naszym sklepie, nasz merch.
A do tego sprawdzajcie nasze odcinki, bo pod każdym z odcinków, ostatnich dwóch, można wygrać koszulkę Brokies oraz pieniądze.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Bartek, Bartuś.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Dużo zdrowia w zdrowie jest najważniejsze, żeby było mniej stresu, nie?
Tak, z wami.
Tak.
Postaracie się, żeby było mniej stresu trochę?
No, oczywiście.
Dzięki.
Dziękuję panowie. No to co?
Wszystko w twojej głowie siedzi, wiesz, ten cały stres.
Najlepszym prezentem będzie teraz zajebisty koncert w Łodzi.
No to się nie martw.
Dobrze. Dzięki panowie. Bardzo mi miło. No co, no to teraz jakieś dziewczyny zaśpiewają mi 100 lat w klubie i będzie fajnie.
Słuchajcie widzowie, krótki reset, ja sobie kupuję czekoladę do picia. Krótki reset, tak mnie gardło boli, że nie wiem, ale Kielce był rozpier...
Co nam kupiłeś?
Miśki będę rozrzucał tak jak róże, albo muszę dać sobie, bo rozrzucę i złapię jakiś chłopak, w sensie nie, a może będzie, no złapy to złapy, no dobra, no. Ale dziewczyna na pewno bardziej się ucieszy z takiego misia niż chłopak, nie? Słuchajcie, bo mieliśmy teraz taką zagwozdkę i to 10 minut gadaliśmy. Co jest groźniejsze, dzik czy świnia? Ja byłem bardzo za tym ogólnie, że to jest świnia, ale...
Nie wiem w jakim świecie.
Oni też.
W świecie, w którym mutuje się świnia?
Że myślałem, że świnia jest groźna. Napiszcie w komentarzu, jak uważaliście, czy świnia, czy dzik jest groźniejszy. Chodziło mi o dziką świnię prehistoryczną z kłami i z zębami jak szpony.
No, ale Dzika świnia to jest dzik, nie?
Nie, Nie, Nie.
no dokładnie. dokładnie.
Ty wygląda. Ej, skąd taka zmiana?
Z dupy właśnie.
A z dupy. A mama cię obcina? Czy to
A na ci? Wiesz, jak ja wyglądam teraz? Backstage to fajny, wiesz. Kurwa, się kręci.
Jak się dzisiaj bawisz? Jakie masz dzisiaj nastawienie na imprezę?
Nastawienie jest bardzo dobre.
Słuchaj, ja dzisiaj najbardziej to bym chciał zagrać chyba 3, 4, 5. Wiesz, taka moja nutka, wiesz, chciałbym zagrać.
Ja bym chciał najbardziej zagrać, ci powiem, wszystkie nuty, bo szanuję każdą piosenkę, którą wydałem kiedykolwiek.
Słuchaj, co się wydarzyło, że jest lekkie opóźnienie?
A, jakaś dziewczyna wyrwała mi pendrive'a z koncertu.
Zostawił pendrive'a w Kielcach.
I nie mogłem nic zrobić.
nasz DJ, nasz wielki DJ zostawił pendrive'a w Kielcach.
Nie mogłem nic zrobić.
Po prostu najzwyczajniej w świecie zostawił pendrive'a, na którym mieliśmy wszystkie pliki i teraz zgrywają to na szybko.
Ej, dobra, my wyglądamy, jakbyśmy byli porobieni! Porobieni tematem! Rock and roll!
Jak się bawicie? A będziecie lepiej się bawić niż Kielce?
I
Tu jakieś Anie?
Nasz menadżer Bartek, ale zarazem dobry przyjaciel i brat Karola, ma dzisiaj już właśnie po 24 urodziny. Dlatego proszę was, zaśpiewajmy 100 lat. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! A to
Dziękuję, serio, bardzo
Nie wracamy z pustymi rękoma! Pamiętajcie, że to nie jest koniec, to dopiero początek. Widzimy się na następnych koncertach. I nie wracamy z pustymi rękoma. Ja wracam.
I serdeczna tarcza, pał!